Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest Team Fortress dwa. Poniedziałek z medykiem. Eee, oficjalny serwer Valve znowu, ale to dlatego, że wszystkie polskie serwery po prostu były pełne, a jeśli nie były pełne, to były jakoś dziwnie modowane, czego ja nie lubię, szczególnie jak są muzyczki, których się nie da wyłączyć, bo potem YouTube się czepia o tam prawa autorskie i tego typu pierdoły. Ja się muszę z tym potem babrać, męczyć i, i kombinować, żeby nie zablokowanego filmiku czy coś i gościu przestań szaleć. E, mapa to P L Frontier, czyli pchanie wózeczka. E, uzbroiłem się w Kritzkriega, ponieważ no, no nie wydaje mi się, żeby Uber był jakoś bardzo potrzebny, taki standardowy Uber nieśmiertelności, żeby był jakoś super bardzo potrzebny e, podczas obrony. Dlatego mamy Uber piłę, żebyśmy mogli w razie czego naszego właśnie Ubera szybciej ładować. No i kuszę krzyżowca, bo to kuriozum. <laughs>
Mission begins in ten seconds.
Ha, ja zaskoczyłem. Tak więc.
Four, three, two,
O, tam jest gruby, tego gru-, temu grubemu damy Ubera. Albo nie. To nie jest jakiś cienki. Dobra, gościu, jedziesz z tymi krytami. No dobra, teraz nie ma sensu na razie. No, strzelasz ty, ziom! Strzelaj! Gdzie te rakiety? No. Trzeba powstrzymać przeciwnika. Jedziesz, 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 ziom, jedziesz! Pięknie. Powstrzymaliśmy w cudowny sposób przeciwnika. No, w międzyczasie naładujemy teraz na kolejnego Ubera. O, o, o! Pyra przebrzydła. Gdzie jest apteczka? O, tam jest jakieś mini działko. Uh! Przeżyłem, ledwo, ledwo. Tam jest mini działko, o rajuśku. Gdzie ten team? Niestety mają medyków na plecach, więc to się może nie u-, niekoniecznie udać. A, no i ani razu nie trafiłem pyry. Pech. Niestety to jest mój problem właśnie, kiedy gram jako medyk albo właśnie inżynier, bo ja jestem zbyt taki bojowy, zbyt agresywnie gram, że tak to ujmę. Oczywiście nie agresywnie, że przeklinam i wyzywam ludzi, tylko że zawsze atakuję, a jako medyk na przykład powinien gdzieś na tyłach cisnąć i to jest szpieg. Obroniłem tego snajpera przed szpiegiem, ale jestem super medykiem. Support, no.
Szkoda, że z tych strzykawek nie da się headshota wal-, przywalić. No na pewno bym to zrobił z miłą chęcią. Czy tam był medyk przeciwnika? Gdzieś tu się nam czai po kątach? To mi się tylko wydawało. Jedziesz, Shox, jedziesz! A, gościu ma bezpośrednie trafienie, czy jak to się nazywa, direct hit w każdym razie po angielsku, w oryginale. No i może być problem, żeby załatwić kogoś z tego. Przynajmniej taka jest moja... A, nie mogę ci leczyć, wypchaj się, będziesz z kilofem biegał. A, patrz, akurat była krytyczna strzała, niestety nikogo z niej nie trafiłem. To jest natomiast apteczunia, świetnie. Shox, strzelaj! Strzelaj! Co za noob! Jeszcze ten, ten głupi kilof wyciąga, a ja go wtedy nie mogę leczyć. Informacja dla tych, którzy grają żołnierzami. Jak wyciągniecie kilof, medyk nie może was leczyć. Taka zasada, tam jest dopisane zresztą. Blokuje leczenie. Więc ja pierdzielę, ogarnijcie się, żołnierze. Chciałem pomóc temu snajperowi, ale nie, nie, nie miałem możliwości, żeby mi to wyszło. Ajajajaj. No umieraj wreszcie. Ajaj, jaki niefart. A chciałem naładować Ubera sobie na nim, patrzcie, jednego ciosu mi zabrakło tylko. To jest dobre w Uber, Uber Pile, że właśnie przy każdym ciosie trafionym ładuje dwadzieścia pięć procent ładunku. Czyli wystarczy, że cztery razy walnę, walnę, trafię z Uber Piły i już mam pełnego Ubera. Za ślepy, gruby człowiek. No gościu, żartujesz sobie, nie umiesz trafić nikogo. Lecisz, lecisz! Rozwalić wszystkich. Ale mają pięćdziesiąt osiem procent Ubera. Gdzie ten gruby? O. Więc w sumie nawet, o, już siedemdziesiąt, więc jeszcze... Oj, oj, a spadłem, ale nie fart.
O! Kurczę, akurat naładowałem Ubera sobie. A, patrzcie, działka stawiają. A to może być problematyczne nieco. Tym bardziej, że kolejna ciekawostka, nie wiem czy wiedzieliście, ale krytyczne trafienia nie działają na konstrukcję. Czyli jak mam Kritzkriega, to nieważne czy ten, kogo tam leczę, będzie strzelał wieżyczki z uruchomionym Uberem, czy bez, bo i tak zada takie same obrażenia. Trochę, z jednej strony trochę lipa, z drugiej strony no to by było przegięcie, bo wtedy jedna, dwie rakiety i bum, nie ma całej konstrukcji. A czasami są tak zwane też random crity, czyli po prostu losowe strzały krytyczne, o tak jak ten przed chwilą na przykład. Ach, żołnierz nie kapnął się, że zabili mu medyka. No nie idzie mi jakoś super, ale tragedii też nie ma, jeśli o to chodzi, więc, więc nie ma co narzekać. Jak na, jak na mnie to medykiem nie ma, nie ma źle. Dobra, Shox się przełączył na snajpera. Nie wiem, czy jest sens mu jakoś pomagać sensownie. Nie, teraz Shox jest tym? Przed chwilą byłem pewien, że był snajperem. Nie rozumiem, co ja tego... Tamtego, tego... Snajpera nie mogłem leczyć po prostu. Oj, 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 tu nie chcę. Jasny gwint. Ledwo to przeżyłem, widzieliście? Medic Epic Escape normalnie. <laughs> Hahaha. Dobra, ale żyję i mam sześćdziesiąt procent Ubera. I to jest główna właśnie zaleta tego, że przeżyłem. O, dopiero zeskoczył. Gdzieś tu jest szpieg. O, tu jest wejście przez okno, kiedyś go tu nie było.
The bomb is nearing a checkpoint.
Nie pogardziłbym jakimś leczonkiem. Halo? Gościu! Jedziesz z tymi creepami. No i zabił mnie oczywiście snajper. A nie, to jest headshota. Myślałem, że tamten, tamten nie z tej maczety dziabnął. No ale... Za bardzo ci co, może spróbujemy jednak zwykłego Medigana. Nie lubię quick fixa i zaszczepiacza, uważam, że są jakieś takie denne. Miałkie, że tak powiem.
Chodź, grubasie. Najlepsze są rakietki na tego żołnierza. Znaczy nie rakietki, tylko kryty. Krytyki. Ale czy mi to wyjdzie, nie mam pojęcia. Tam, inżynier! On tu biegnie na pewno. Gdzie on tu był? Zabij go. Dobra robota. Tego też... Aż, kurczę blade. Jak ja mam zabić tyle żołnierza? Ha! Kto by pomyślał? <laughs> LOL. Po prostu nie wierzę. No nie! O, no, aj. A już myślałem, że Ubera tak fajnie uzbierałem. Odpalę na jakimś żołnierzu i guzik, nikt się tutaj nie dostanie. A tak to lipa. Ech, nie fart jak diabli. Leczę was, leczę was! No leczę cię, ziom. Leczę. Ciśnij. O nie! No, nie fart. Kurczę, to strasznie mnie denerwuje, jak mnie snajper może jednym ciosem z maczety zabić. Ale akurat to był chyba krytyk po prostu, no ale... To jednak irytujące, że zawsze wchodzi krytyk, no często to mi się zdarza. Że snajper mnie jednym ciosem zabija, albo jak gram medykiem, albo jak gram szpiegiem. I potem zawsze się okazuje, że akurat ten jeden cios to był krytyk, no. Nie fart jak diabli. Oj, gdzie utknąłem? O, tutaj. Szybko ciśnij, gruby człowieku, ciśnij. Albo raczej nie daj im pocisnąć. To jest też takie dość istotne. Szkoda, nie, szkoda, że nie da się krytyków odpalić na przykład na tym. Jak to się nazywa? A, no, uciekła mi nazwa. E, na krytyków, na... Tak, na inżynierze, żeby działko strzelało krytycznie. O, o to mi chodziło. Ja nie chciałem grubego, chciałem... O, właśnie, w działko. Lecisz. Pyro, lecisz. Ja ci dam Ubera.
No i gdzie mój team poznikał? Ale zuży zmarnowany Uber, jasny gwint. Jeszcze mnie pyras przypaliła. <laughs> Haha, ale fail. Smutamy, nie? No cóż. Oj, przegramy to nawet za chwilę, ha. Szoks, no jakieś działka czy coś, stawiaj. Co mam jako medyk bronić tego, tego, tego? Czy to nie może się udać? A, snajper, widziałem tą kropkę przez ułamek sekundy, ale nie zdążyłem się ruszyć. No niestety, i przegrana. Ten żołnierz teraz o dobiegł i bum. No trudno. Było blisko, ale mam jeszcze kilka minut do końca odcinka, więc spoko. W sumie to jesteśmy niewiele dalej jak w połowie. Więc spróbujmy teraz jako atakujący wygrać. Dobra, mamy zwykły minigun, tylko teraz wypadałoby go wyciągnąć z szafy. Zobaczcie, ale nie będę z wami tańczył. Jestem zajęty zbieraniem Ubera. Sierżant makarony. <laughs> Śmiesznie się wywala gościu.
Mission begins in thirty seconds.
Co będziemy robić? O nie, co? Złap mnie za rękę? Nie mogę.
Mission begins.
<laughs> Tego jeszcze nie widziałem. Tak sobie przywalić z bańki. Słyszeliście, co medyk powiedział? Chyba mam wstrząs mózgu.
Two, one.
Jaki bounce, lol. <laughs> Haha, jak się śmiesznie zabugował, że można by tak to ująć. Dajesz, lecisz, pyro. Tanecznym krokiem zniszcz przeciwnika. Działko, działko, głupcze, działko! Rozwalił ja? Uhu, dobra robota. Gdzie idziesz, gościu? <laughs> To była dobra akcja w wykonaniu Zygfryda. No, to teraz to był sukces, no, wręcz. Gdzie ty stoisz?
A nie, on jest z nami. Tylko zamula po prostu. O nie! Tak głupi scout. Ajajaj, ajajaj, ajaj. <laughs> Nie, fart jak diabeł. Nie wiedziałem, że to działko z tej strony też ma akurat możliwość strzelać do mnie. No trudno. Ale ładnie według mnie pomogłem drużynie pocisnąć. Dzięki mnie ten wózek jest. Gdzie jest teraz? Jestem dobrym medykiem. Tak, tak. Tak to sobie muszę tłumaczyć. Ono tu, ono tu. <laughs> Ale nie fart. Bo czterech snajperów mamy? Po co, ludzie? My ciśniemy skautów, grubasów, żołnierzy, a nie snajperów. Jasny gwint. Aha, ci się nie ruszają, super.
Why is the cart moving backwards?
Właśnie, zgadzam się z, z tym. Z moim medykiem. Dlaczego wózeczek jedzie do tyłu?
Medic! Thank you.
Oj, oj, oj.
Why is no one else pushing this cart?
Też, tędy, chodź. Gdzie ty lecisz, głupcze? Przecież oni mają Ubera. Ach, co za głupia pyra. A! Okrążyli mnie. <laughs> No trudno. Niestety ja nie mam komu dawać tego Ubera, bo pyra, widzieliście, atakuje. Jak, jak ładuje Ubera, to atakuje y, grubego na Uberze. A ten. A komu ja mam dawać? Szpiegowi? Snajperowi Ubera? Normalnie siara jak diabli. O, jest gruby. Ja cię wyleczę, ziom. Albo nie. Ale próbowałem.
Thank you.
Ha! Zabiłem dziada. Nie, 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 nie! A miałem siedemdziesiąt procent Ubera. Kurde wele. Ja się tak nie bawię. Oszukany.
Pushing the cart!
No, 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 no! Nie wierzę w to po prostu, nie wierzę, jaki nie wa... A już był w zasięgu mojej piły i go nie czasłem. To niesprawiedliwe. Czuję się oszukany po prostu. Powinien był go dziabnąć i zadziałać.
Who stopped pushing the cart? I want names!
<laughs> Gdzie ty lecisz? Za głupia pyra. Dobrze nie skoczyłem z nią.
Mission ends in sixty seconds.
No przecież cię leczę, ziom. No, zanim mogę skoczyć, bo nie idzie jakoś głupio. Nie, gdzie ty leziesz? Głupi grubasie. Czekaj na Ubera. Wait. Oho! Jesus. Dobra, mówię wait, a sam wyszedłem. To był głupi jak diabli z mojej strony, no ale...
Mission ends in thirty seconds.
Ech. Dobra, może będziemy leczyć innych.
Time has been added.
O, przejęliśmy punkt. Dobra, jest jakiś sukces. To był szpieg i to nie był nasz szpieg. Hehehe. Nie, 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 nie. Odwal się, pyra, odwal się. Ale fart! Gdzieś jest apteczka, nie? Uh. Ha! Przeżyłem i zabiłem pyrę. To było dobre, to było pro w wykonaniu Zygfryda. Dobra, jeszcze dwadzieścia pięć procent brakuje mi Ubera, jeśli nie, jeśli się nie mylę. Ciśniemy! Jedziemy, ziomy. Czemu ta pyra nie leci? Gościu, daj, chcę ci dać Ubera, idź.
Los weiter!
No zaraz zginę w tym tempie, no. No trudno, dajemy temu, kto się napatoczył.
Ech. Dobra, ale widzę, że czasem się skończył, więc po tej śmierci e, kończymy odcinek. Ale nie ma tragedii, widzę. Idzie nam całkiem nie gorzej. Leczę was, leczę, przynajmniej próbuję. Bezimienna pyra. Dobra, próbę. Tym razem postaraj się bardziej. Co się stało? Przejechał mnie wózeczek, ale spierdzieliłem. Nie wiedziałem, że mnie może przejechać, jak mnie tak bokiem szczęki, że tak powiem. <laughs> Ale lipa! Dobra, trudno. W tym jakże kiepskim stylu kończymy odcinek. Dzięki i do jutra. Hej.